Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy, witam was serdecznie w kolejnym odcinku. Spójrzcie, jaka piękna pogoda. Na aplikacji pojawiły się uszatki błotne, więc nie omieszkałem przyjechać, sprawdzić, co się dzieje. Czekam na kolegę Jacka jeszcze i razem dzisiaj będziemy fotografować. Mam nadzieję, że uda się je złapać w dość fajnych okolicznościach. Wczoraj byłem około godziny 13, tak, żeby sprawdzić z pieskiem na spacer, co się dzieje. I muszę wam powiedzieć, że tak, latały 4. Pięknie, pięknie. Mam nadzieję, że dzisiaj przy tej pięknej pogodzie równie dopiszę co wczoraj. Wczoraj nie miałem aparatu, byłem z psem, po prostu tak pochodzić, popatrzeć i no i było grubo, fajnie, fajnie. Tak wygląda pole, po którym one latają. My prawdopodobnie pójdziemy sobie w tym kierunku. I tutaj, jak widzicie, o, w tych krzaczkach sobie przysiądziemy. Tutaj jest drugie pole, po którym one latają. I tamto pole jest troszkę mniej, że tak powiem, atrakcyjniejsze, ponieważ no, nie można na nie wejść, a latają dość daleko. Więc cała nadzieja, że będą latać tutaj. My się umiejscowimy w tych krzaczkach. Kijek już został wbity w pole. No i trzymamy kciuki. Muszę wam powiedzieć, że jest wczesny ranek. Ja wiem, że one nie latają aż tak rano, no ale przyjechałem, bo już nie mogłem wysiedzieć w domu. <laughs> Także pewnie będę czekał do 14 jakoś, bo wczoraj o 14 chyba wyleciały. Także super, super. No nie mogłem się powstrzymać, żeby nie przyjechać. No, miał być odcinek z ustawieniami, nie? Ale widzicie, cały czas coś wypadnie i trzeba jechać. Nie ma innej opcji. <laughs> Tam sobie Jacek siedzi. <laughs> Wrzucę wam link do jego Instagrama, luknijcie sobie, bo naprawdę świetne foty robi.
No i co? I latają sobie uszatki błotne. Ile? Dwie? Trzy? Trzy, nie?
Przynajmniej trzy były.
Przynajmniej trzy były. No, prawdopodobnie jest ich tutaj troszkę więcej, ale póki co latają sobie trzy. No już nam troszkę popozowały, więc mamy jakieś zdjęcia. Super, super dzień. Brakuje trochę słońca, które było rano, a teraz nie ma. No nic, czekamy, bo później jeszcze się ma pojawić. Zostajemy do zachodu, nie? Zostajemy do zachodu. Wracają, więc ja się rozłączam i później do was wracam. No. I to by było tyle na dzisiaj. Jacek już kanapki wyciąga.
Zaraz będziemy jeść.
<laughs> No, dużo materiału nie ma, bo bardziej chciałem się skupić na zdjęciach, bo tak jak już kiedyś tam wspominałem w którymś odcinku, że chciałbym sobie wydrukować na ścianę duże zdjęcie uszatki błotnej. No i chyba dzisiaj się udało. Nie wiem, jednak jakieś tam wideo też jest. Filmik nie będzie bardzo gadatliwy, ale za to dużo wideo i jakichś fajnych zdjęć. Także pozdrawiamy.
I zapraszamy na odcinek.
<laughs> Tak jest.
A więc, moi drodzy, siedzę już w namiocie. Wziąłem dzisiaj namiot, ponieważ ma padać. A i też same uszatki błotne będą też odważniejsze. Mam nadzieję, że przysiądzie mi na kiju. Tutaj możecie zobaczyć.
Wygląda to naprawdę bardzo malowniczo i mam wielką nadzieję, że uda mi się zrobić jej zdjęcie tutaj. Jeśli nie, to trudno. Namiot rozłożony. Być może uda mi się jeszcze pokazać wam, jakich używam tej guzikologii do tego, aby łatwiej posługiwać się kamerą w terenie. Prawdopodobnie nagram. Chciałem to rozłożyć tak na jeden osobny odcinek, ale może zrobię jeden długi po prostu i tyle. Wziąłem ze sobą telefon, wziąłem ze sobą, który działa u mnie jako monitor zewnętrzny. Używam Xperii 1, któryś tam mark, już nie pamiętam. Wziąłem ze sobą kabelki, także mam nadzieję, że uda się nagrać też całą guzikologię. A teraz, no co, czekam. Jest godzina 11. Wylatują gdzieś tak około godziny pierwsza, druga. Także jeszcze mam troszkę czasu. Wziąłem ze sobą GoPro, tak w ogóle, muszę wam powiedzieć. GoPro Max, czyli tą 360. I poczekam do godziny 12 i zobaczę, jeżeli nikt nie przyjdzie, bo dzisiaj pogoda jest podła, więc mam nadzieję, że amatorzy fotografii nie przyjdą i będę sam spokojnie mógł fotografować je. O ile oczywiście wylecą w taką pogodę. Trzymamy kciuki. O czym ja mówię? A, wziąłem GoPro i po prostu mam taki plan, żeby przy słupku postawić ją na kijku i zobaczymy, może się uda. Będę używał telefonu, żeby ją włączyć i wyłączyć. Odległość do słupka jakieś 20 metrów, 20, 25 metrów, więc mam nadzieję, że telefon zadziała jako mój pilot. <laughs> Na pewno. Dobra. No i co? Czekamy, moi drodzy. Zrobię szybki film, póki jeszcze nie latają. Faktycznie, których guzików używam do czego. Będę nagrywał siebie i umieszczę moje menu aparatu w mniejszym screenie gdzieś tutaj na dole. Będziecie mogli patrzeć na to. Nie będę pokazywał wam, które guziki wciskam, po prostu będę wam mówił po nazwach tych guzików, więc mam nadzieję, że to będzie pomocne. Wciskając guzik C2 mam wybór autofokusa. Jak widzicie, to są autofokusy, które ja sobie wybrałem, których najczęściej używam. Wcześniej miałem tak ustawione, że wyświetlało mi się po prostu okienko i mogłem wybrać sobie spośród tych guzików, pośród tego autofokusa któryś. Teraz po prostu wciskam raz, dwa, 3, 4, 5 i tak w kółko i one po prostu przeskakują, nie muszę nic wybierać. Więc pamiętam, że jeżeli na przykład jestem na strefie, to muszę 4 razy wcisnąć, żeby mieć szeroki. I teraz jak raz, 2, 3, 4, jest szeroki. Jak potrzebuję strefę, wciskam raz. Jak potrzebuję na przykład mały pojedynczy punkt, to wciskam raz i jest mały pojedynczy punkt. Więc pod C2 mam coś takiego. A później wam pokażę, wejdę w menu aparatu i wam pokażę, co trzeba wybrać. Na początku tylko wam powiem, pod którą guzikologią co mam. Więc mniej więcej tak to wygląda. Pod guzikiem C1. C1? Pod guzikiem C1, tak. Mam wybór, ponieważ ja mało pracuję z ludźmi, zazwyczaj z psami lub z przyrodą, więc mam pod C1 mam zwierzę bądź ptak. Prosto. Po prostu nie muszę wchodzić nigdy w menu i szukać tego. Kolejna rzecz, muszę wam powiedzieć, że w menu autofokusa powyłączałem wszystkie opcje śledzenia obiektu. A teraz wam powiem dlaczego, żeby po prostu nie przeskakiwać o 10, bo trzeba byłoby to zapamiętać oczywiście. Tak mam automatycznie zapamiętane, że ze strefy 4 razy pyk mam szeroki i tyle. Ale dlatego wyłączyłem, ponieważ pod AF on, czyli to jest ten tylni guzik, którego wielu z Was na pewno używa do tego, aby robić, nie wiem jak to powiedzieć, kurczę po polsku, ten po prostu służy do autofokusa, do fokusowania wcześniej i guzikiem spustowym zwalniacie wtedy migawkę. To u mnie AF on jest po prostu, jak spojrzycie, o, to jest po prostu tracking, więc nie mam ustawionego absolutnie żadnego śledzenia, tylko mam pod jednym guzikiem. Jeżeli mam ochotę coś śledzić, to wciskam AF on, ten guzik z tyłu i przytrzymując go cały czas, po prostu aparat śledzi mi obiekt. No i co? I w sumie tyle, no. Jeszcze mogę wejść w FN guzik, więc możecie sobie zobaczyć mniej więcej, co ja mam włączone, co u mnie się sprawdza. No i teraz co? No i teraz wejdę w menu szybko i wam pokażę. Lecimy na sam dół do żółtej walizeczki. No i mamy obszar, dostosuj pokrętła, tak? Oj, przepraszam, ustawienia własne przy fotografii. Jeżeli tutaj wejdziecie, to musimy lecieć do Góra. Tak. I pod numerem 4, błagam was, nie każcie mi tego czytać, po prostu te skróty. Ja nie mam pojęcia, o co w nich chodzi, nie? <laughs> Więc tak, jak widzicie, pod numerem 4 mam przełączenie obszaru ostrości. Więc jeżeli wejdziecie w przełączenie obszaru ostrości, to jest 19:31. Kolejne, moi drodzy, muszę wyjść. Trójka to jest przełączanie wykrywania twarzy, oczu, OB, nie mam pojęcia, wybaczcie. I to jest 21:31, jak widzicie na menu. No i teraz, jeżeli wejdziemy sobie, moi drodzy, w guzik AF on i to jest też numer 3, to po prostu mam włączone śledzenie włączone plus AF włączony. Jeżeli to wybierzecie, to to jest 19:31, czyli strona 19:31, ten, nie wiem, podpunkt, nie mam pojęcia naprawdę. W każdym razie tak to mniej więcej działa u mnie. I naprawdę muszę wam powiedzieć, że sprawdza się bardzo szybko, można sobie działać. Oczywiście część rzeczy będziecie musieli sobie wyłączyć, tak na przykład w autofokusie, jeżeli wejdziecie sobie AF, to czułość, wspomaganie, ostrość, szeroki, wyłączony, limit obszaru ostrości. Więc jeżeli wejdziecie sobie w limit obszaru ostrości, wyłączcie sobie track, te śledzenie. Śledzenie, ustawcie sobie po prostu jakie chcecie tam, których używacie najczęściej. Ja wam powiem szczerze, że jeszcze sobie może, nie, bo już się przyzwyczaiłem, bo chciałem jeszcze wyłączyć large, bo w sumie zamiast A wyłączę. Będę wciskał 3 razy najwyżej. <laughs> Więc jeżeli chcecie sobie wybrać, to musicie najpierw oczywiście ustawić sobie autofokus taki, żeby nie przeskakiwać przez wszystkie, nie? No, tak jak mówiłem, u mnie wszystkie śledzenia są wyłączone, ponieważ mam pod iPhone i to się naprawdę sprawdza. Okej, dobra, to by było tyle. Teraz czekam na sowę.
Co wam powiem, to wam powiem, ale o ile płomykówki jeszcze potrafią wylecieć z rana, po południu <laughs> czy wieczorem, tak błotne to są straszne śpiochy i po prostu nigdy nie widziałem ich rano. <laughs> Zawsze, zawsze jakoś tak, nie, tak jak mówiłem wcześniej, 13, 14 i latają sobie do końca dnia. Nie wiem, jak jest w nocy, ponieważ nigdy, nigdy tego nie obserwowałem, ale nigdy przenigdy nie widziałem. Byłem w wielu miejscach, nigdy nie widziałem, żeby latały z rana. A powiem wam szczerze, że bardzo lubię fotografować z rana, bo zazwyczaj jest mniej ludzi, są fajniejsze warunki atmosferyczne też, przeważnie. Ale niestety błotne to chyba jakieś imprezowiczki i lubią sobie pospać długo. <laughs> Ale zmarzłem, muszę wam powiedzieć, dochodzi godzina pierwsza, 13. Zaczęło padać, zrobiło się ciemno jak w nie powiem gdzie. <laughs> No i póki co uszatek brak. Nie wiem, czy to pogoda, czy przemieściły się. Nie było mnie cały tydzień, więc nie jestem w temacie. No wiadomo, trzeba pracować. <laughs> Od poniedziałku do piątku. No nic, zobaczymy. Tak jak mówiłem wcześniej, 13, 14. Jeśli nie wylecą do 14, to zwijam się. No. Godzina 14. Jestem już jak kostka lodu. <laughs> A, żartuję. Nie jest zimno, ale da się wytrzymać. Stopy najbardziej marzną. Mimo tego, że mam bardzo grube, wełniane skarpety. Dziwne, bo ostatnio było dużo zimniej. Siedziałem i nie było mi zimno, a dzisiaj jest mi zimno. A jest troszkę cieplej. Może przez wilgoć. Tak czy owak mamy już godzinę 14. Miałem posiedzieć do 14 i iść, ale zero ruchów póki co. Ludzie przyjechali tylko. Miałem posiedzieć do 14, ale jednak zostanę może do 15. Zobaczymy, jak będzie wyglądała sytuacja ze światłem. No a teraz nie mam innego wyjścia, muszę wciąż czekać. Powiem wam szczerze, że plus namiotu jest taki, że można wstać i wyprostować nogi trochę. <laughs> No i można troszkę pochodzić w kółko, dzięki czemu też nie rozgrzę sobie stopy. Nic, zero. Zero. Kilka sobie wymarzyłem i dupa.
Wyleciały dwie, ale latają dosłownie 200-150 metrów ode mnie. Dość daleko. Mam nadzieję, jest godzina już 15 i mam nadzieję, że podlecą troszkę bliżej mnie w końcu. No, bo jak na razie to za daleko. Spójrzcie, to jest kijek, na który miałem nadzieję, że przysiądą uszatki błotne, a latają tam hen daleko. Tam widać jakichś amatorów, co muszę wam powiedzieć szczerze, że ganiają za tymi innymi sowami. <laughs> Śmiać mi się chce, bo ja nie rozumiem takiego rozumowania. Ona leci w tą stronę, spójrzcie. O, to oni biegną w tą stronę. Ona leci, oj, uciekła ostrość. Ona leci hen, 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 hen w tą stronę, to oni biegną w tą stronę. Boże, normalnie idiotyzm level hard. Będę się zwijać, moi drodzy. Dzisiaj uszatki nie chciały współpracować. Cały czas latają bardzo daleko, tam przy głównej drodze i nie mają zamiaru podlecieć tutaj blisko. A więc będę się pomalutku pakować. Dam jeszcze im może z 10 minut, bo naprawdę już się robi coraz ciemniej. A jeśli w ciągu 10 minut nie przylecą, to się zwijam. I tak to mniej więcej dzisiaj by wyglądało, moi drodzy. Odcinek z dwóch weekendów, <laughs> tak naprawdę. Mam nadzieję, że przypadnie wam do gustu. No i co? No i widzimy się w następnym odcinku. Proszę was wszystkich, którzy nie subskrybują mojego kanału, aby wcisnęli ten magiczny przycisk. Pomoże mi to rozwijać kanał i produkować coraz to lepsze filmy. A więc naprawdę tym niewielkim gestem pomagacie bardzo, ale to bardzo. To już wszystko. Żegnam was, moi drodzy, do kolejnego odcinka i do zobaczenia gdzieś tam w polu, nie? <laughs>